Cześć, witam was bardzo gorąco w ostatnim odcinku na tym kanale. Dlaczego? Ponieważ czekajcie, no jest lipiec, no. No tak, na początku lipca, chociaż że teraz też jest tak trochę początek, popsuł mi się mikrofon i kupiłem sobie nowy, jak mnie słyszycie, bo byście mnie nie słyszeli, nie? Kupiłem sobie nowy i stwierdziłem, że rozpocznę z tym nowym mikrofonem przygodę na nowym kanale. Dlaczego? Ponieważ też na tym kanale zrobiłem ucisk na różne serie. Nie wiem dlaczego, sam to zrobiłem. A nie chcę mieć takiego ucisku. No więc, jeszcze mam taką informację dla was, że bym prosił was o pomysły na nazwę nowego kanału, na którym będą się serie nie toczyć tak szybko, tylko powoli, powoli, no, <laughs> nie wiem, jakie by tu dać określenie, na przykład kurczak z rożna, no, że się tak kręci się na tym rożnie i się piecze tak powoli. Lub na przykład jak barbarzyńcy pieką człowieka. No, mam dziwne pomysły, ale dobra. Przejdźmy dalej. No więc macie, <laughs> co to, ja nie będę wam wskazywał, ale bardzo bym was prosił, że o tych, co mnie oglądają i mają kanał YouTube, żeby napisali w komentarzach pod tym filmikiem nazwę, jaką byście chcieli, no, jaką byś, na przykład powiem tak do jednej osoby, do jednej. Jeśli masz konto YouTube, to napisz w komentarzu pod tym filmikiem, jaką byś chciał nazwę, żeby zaistniała na nowym kanale. No, tak powiem. No więc, jeśli ktoś nie ma, to bardzo proszę o przesłanie, jeśli ma pomysł, na moje konto e-mail flubcio@gmail.com. No więc tak, jeśli mi się spodoba nazwa, będzie ona użyta. A jeśli nie, żadna mi się nie spodoba, to wymyślę sam. I na tym nowym kanale będą serie toczyć się, tak jak mówiłem, jak kurczak z rożna. <laughs> Dobra, ja mam to tak dziwne określenia. No więc tak, ja już się z wami żegnam w tym ostatnim odcinku na moim kanale. I to już chyba by było wszystko. No tak, wszystko, wszystko, wszystko. Chciałem coś wam jeszcze powiedzieć i zapomniałem. No co ja? No tak, ja. No i tak, no, o, no, przypomniało mi się. Kanał będzie na pewno we wrześniu już. Więc macie trochę mało czasu na pisanie tych nazw. Jeśli nikt nie napisze, no to muszę sam wymyślić. No więc tak. Kanał na pewno będzie we wrześniu. Któregoś września ukaże się pierwszy odcinek. No i to już chyba wszystko. No tak, wszystko. Wszystko? Mhm.
Czekajcie, muszę pomyśleć. Tak, wszystko. Więc ja już was żegnam i do zobaczenia na nowym kanale albo jeszcze w jakimś praostatnim, że tak powiem, odcinku na moim kanale. I ja was żegnam, do zobaczenia i trzymajcie się, no, tak wam powiem. No więc pa pa, goodbye.